Hej, hej, z tej strony NoMiCat, a ja witam Was w kolejnym odcinku z Skytecha. Witam Was w tych porannych godzinach, no powiedzmy, takich bardziej popołudniowych, bo jednak jest już około 14. Dzisiaj tak wyjątkowo jakoś nagrywam odcinek, choć ostatnie odcinki chyba też tak były nagrywane. Trochę się pozmieniało na naszej wyspie, ja mogę Wam to szybciutko pokazać, a mianowicie postawiłam ten nasz piecyk, który robiliśmy poprzednim razem i przepaliłam tutaj chyba glowstone z tego co pamiętam, chyba tak. I jak widzicie, odizolowało nam się 16 powietrza. Ja już to powietrze, w sensie tą esencję powietrza zebrałam, mam ją tutaj w skrzyneczce. Przygotowałam sobie też inne itemy na różne inne rzeczy, ale dzięki temu, że właśnie zrobiłam ten nasz piecyk i pobrałam z niego to powietrze, możemy sobie teraz odblokować tutaj nasz questik na w sumie to dalszą drogę w naszym Thaumcrafcie, więc klikamy Complete. Mamy complete i teraz możemy zrobić Runic Altar, Runic Matrix, który chciałam zrobić, ale no nie miałam wtedy na to itemów, więc bierzemy sobie Yellow Nitro, bierzemy Runic Stone, wkładamy go do naszego craftinga z Thaumcrafta i potrzebujemy jeszcze 6 kryształów. 6 kryształów, oczywiście kryształy odpowiadające tym naszym podstawowym, czyli Ordo, Ignis, Terra, Perditio. Co jeszcze? Co jeszcze? L chyba też. I jeszcze jakiś jeden, aha, Aqua, ale Aqua nie mamy. Co nie? Chyba tak. No okej, brakuje nam, no tego niebieskiego. Ten niebieski kryształek mamy oczywiście tutaj, możemy go sobie wykopać. Ja tutaj je zostawiłam, żeby one się rozrosły, ale jak widzicie nie rozrastają się. Przy okazji przeszkadzają mi tutaj, no halo, krówka! Proszę cię, nie przeszkadzaj. No, krówki mi przeszkadzają, no ale trudno się mówi. No i mamy nasz Runic Matrix. Bierzemy go i mamy zaliczonego prawdopodobnie questa do Thaumcrafta. Już zaraz weźmiemy sobie jeszcze tylko to. I to są te trzy itemy, które potrzebowaliśmy do naszego questika. Czy ono nam się tutaj zaliczy?
Czy jeszcze nam czegoś brakuje? Nie, nie zaliczył nam się Runic Matrix, zaraz nam się on, o właśnie, zaliczy. Wystarczy chwilę poczekać i poprzekładać itemy. No i teraz możemy zrobić ten nasz Caster's Gauntlet, który tak bardzo chciałam zrobić, no ale nie miałam do niego surowców, no nie surowców, ale wiecie, nie chciałam go robić, bo on jakby odblokowuje nam właśnie się też w questach, więc biorę sobie to. Tu na razie sobie odłożymy, bo na razie mi na tym nie zależy aż tak. I wkładamy do naszego tutaj craftingu te dwie rzeczy. Potrzebujemy jeszcze irona na samą górę, no i skórę po bokach. Skóra nam się na razie będzie przerabiać, jak widzicie, przerabia nam się bardzo powoli, więc nie ma się co z tym spieszyć. A ja chciałam Wam pokazać sposób na łatwiejsze przetwarzanie gravla i nie tylko. A więc stworzyłam sobie tutaj nasze części do hammera, a w sumie do takiego dużego hammera i części do ekskawatora. Będzie nam to potrzebne ze względu na to, że będziemy mogli wtedy przerabiać sobie miejsce 3 na 3 w bardzo, bardzo prosty sposób. Dobra, zróbmy te dwie rzeczy. Ja tu powkładam te itemy. Ok, mamy Iron Hammer, mamy też zaraz Excavator. O, proszę bardzo, ja jak widzicie zrobiłam tutaj, no nie, niżej. Zrobiłam tutaj wszystkie potrzebne te plejty, żeby wylewać nasze rzeczy. I przy okazji, jak widzicie, zaliczyło mi się dużo tutaj itemków z Thaumcrafta, nie Thaumcrafta, tylko Tinkersa. No bo robiłam te plejty, więc siłą rzeczy one gdzieś tam się wykonywały. Ja teraz bardzo do tego hammera chciałabym dodać nasz Compressed Diamond Hammer, ze względu na to, że dopiero wtedy on będzie mógł przerabiać nam z kobla na gravel, z gravela na sand i tak dalej, i tak dalej. Więc ja tylko sobie zobaczę, jak się robi kowadło. Kowadło robimy oryginalnie, czyli z trzech boków naszego irona i z czterech sztabek. Chyba tak. Dobra, mamy tak. Tak i mamy nasz anvil. Ok, postawię go gdzieś tutaj I musimy naprawić nasz Diamond Hammer, a do tego będziemy potrzebować oczywiście diamenty i sporo expa. Jestem ciekawa, ile nam to zabierze. A, 3 expa to akurat nie za dużo, a ile diamentów? Również 3, no to już trochę droższa inwestycja, ale bardzo potrzebowaliśmy go w całości, ze względu na to, że taki w kawałku byśmy nie mogli go dodać. I teraz to nie działa. Aha, nie, no mam modifiery. Dajcie mi chwilę i zaraz do Was wrócę. Dobra, możemy do niego dodać zwykły Diamond Hammer, ale nie jestem pewna, czy on wtedy będzie rozwalał nam Compressed Cobblestone. No ale nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu tego przetestowanie, więc ja wyklikuję to i teraz idziemy testować. Na początku poszłam zobaczyć, czy w ogóle jakby jesteśmy w stanie rozwalić tym bloki i jesteśmy w stanie rozwalić tym bloki. Jak widzicie, powstała tu biała platforma, ze względu na to, że właśnie na tej białej platformie wśród gwiazd będziemy robić naszego astrala. Będzie to ostatnia platforma wzwyż. Natomiast w dół również powstały dwie platformy, to przy okazji Wam pokażę. Powstała zielona platforma, na której jeszcze nie mam pojęcia, co będziemy robić. I powstała kolejna koblowa platforma, na której będziemy robić nasze sieve'y. Sieve'y zrobimy po 3, ze względu na to, że mogłabym zrobić je razem, ale zależy mi na flintowych siatkach, żeby pozyskiwać lapis i flint, a go możemy pozyskiwać tylko z gravla. Niestety flintowe siatki nie będą się totalnie sprawdzać dla dusta i sanda, dlatego stwierdziłam, że rozdzielenie tego na 3 to będzie odpowiednie i będzie najbardziej wydajne. Dobra, lecimy przetestować to na górę, a więc czy to nam zniszczy? No nie przerobiło nam to na nasz gravel. Nie wiem dlaczego, ale potrzebuję, żeby to przerabiało skompresowane rzeczy, ale jak widzicie, jak chcę dodać do tego skompresowany młotek, to to nie działa. Dajcie mi chwilę w takim razie, ja się skontaktuję może z administracją i zapytam się, o co chodzi. Dobra, jednak się dowiedziałam, że na chwilę obecną nie jesteśmy w stanie tego wykonać, ze względu na to, że potrzebny by nam był Double Compressed Diamond Hammer i tutaj zresztą jest napisane, że to jest modifier do Tinker's Construction, no ale niestety to jest multum diamentów, których aktualnie nie posiadam, więc na razie tego nie będziemy robić. Za to przerobiła nam się skóra, więc jesteśmy w stanie już wykonać nasz klaster. To jeszcze na odwrót. Oho, coś nie tak. Zobaczmy nasz Thaumonomicon, który jest tutaj.
Czy coś dalej muszę odblokować. Tutaj możemy dać complete oczywiście, już możemy stworzyć nasz matrix, ale do tego przejdziemy kiedy indziej ze względu na to, że chciałabym przygotować pod to miejsce. Tutaj możemy sobie oczywiście te rzeczy skompletować, te, które możemy oczywiście. No nie wszystkie niestety. No i dobra, gdzie jest ten klaster? Gdzie jest ten klaster? Tutaj nie. Tutaj on chyba powinien być. Tak, no tutaj jest. No i trzeba go zrobić. I jest wisy rezonator. Aha, no i nasze kryształy. Z tym będzie trochę ciężej, ze względu na to, że nie mamy tych wszystkich kryształów. Oczywiście mamy Earth, nie mamy Ordo, mamy Ignis, Terra, Perditio i to chyba tyle. Nie mamy dwóch kryształów, czyli naszego Aqua i tego niebieskiego. Niebieski jest bardzo prostym akurat do pozyskania kryształem, ze względu na to, że to jest tylko i wyłącznie pozyskiwanie z dusta, a w sumie przerabianie dusta. A nie, to jest żółty kryształ. To w takim razie, skoro żółty jest z dusta, to nasz niebieski. Gdzieś zgubiłam jeden dust. A, nieważne. Może się później znajdzie. Dobra, skoro to jest pozyskiwanie naszych żółtych, to w takim razie pozyskiwanie... Dajcie mi chwilkę. Pozyskiwanie naszych niebieskich to jest pozyskiwanie z sandu. Po prostu. Więc przerabiamy kamień na gravel. Oczywiście to są nasze zielone kryształki. Potem przerabiamy gravel na sand. To są nasze czarne kryształki. No i po przerobieniu sandu na dust to są nasze właśnie niebieskie kryształki. Zaraz szybciutko do tego dojdziemy. Dzisiaj taki spokojniejszy odcinek, trochę sobie porobimy rzeczy. No bo też jakoś nie chcę się spieszyć, już mamy prawie naszego Matrixa, możemy oczywiście pójść dalej. Bardzo się z tego powodu cieszę, aczkolwiek nie chcę tak pędzić z tym wszystkim, żeby też mieć jakąkolwiek przyjemność z gry. A na pewno takiej przyjemności nie mam, jak lecę na zbity pysk tylko po to, żeby robić questy. Oczywiście wiem, że takie bardziej skompresowane odcinki Wam przypadają do gustu, bo oczywiście są bardziej takie intensywne.
No, aczkolwiek musicie też mnie trochę zrozumieć. A oczywiście nasze białe kryształki, które będziemy potrzebować, pozyskujemy z przerabiania drewna. Nie wiem, czy teraz jakikolwiek wypadnie. Z tego, co widziałam, nie wypadł, ale mamy je tutaj na dole, więc nie ma najmniejszego problemu. Jak widzicie, mamy tu nasze białe kryształki, po prostu biorę sobie jednego, resztę sobie tutaj zostawię, niech się robią. Ale musimy zniszczyć jeszcze jeden nasz niebieski kryształek. No i dobra, zostawiam tu kobla, oczywiście przy okazji te kryształki, które jeszcze mam w ekwipunku. I możemy stąd wychodzić i zrobić to, na co wszyscy czekali w sumie. Tylko to na odwrót i mamy nasz klaster z Gantler. Co prawda nie wiem, co on totalnie robi, ale no, na pewno się przydaje, jakby <laughs> nic, jakby wszystko, co robimy, robimy po coś, więc na pewno nam się to przyda. Ok, mamy go i pytanie, czy tutaj, o właśnie, możemy completenąć i dzięki temu odblokowaliśmy również nową zakładkę, czyli nasze Auronomancji. I do tego będziemy potrzebować perłę. Perła to jest przerobiony ordo. Tym będziemy się jednak bawić w następnym odcinku, ale jeszcze bym chciała to wziąć ze względu na to, że powinien nam się zaliczyć zaraz questik do Thaumcrafta odnośnie właśnie tego. Więc sobie chwilę tutaj pobiegamy, poprzekładamy z miejsca na miejsce i jak widzicie, zaliczyło się, więc jestem zadowolona. Teraz możemy odebrać sobie rewardy. Z tego dostaliśmy Phial of Victus Essentia. Tutaj mamy jakiś inny reward, Focus Pouch. Nie wiem, do czego to służy, ale z tego, co widziałam, to właśnie jest z tej zakładki z tymi, no z tej nowej naszej zakładki. No i dobra, jeszcze możemy odblokować Immersiva, bo zrobiliśmy piecyk ostatnim razem i dostaliśmy LV Wire. To akurat bardzo przydatna rzecz, więc fajnie. Zawsze dodatkowy jakiś bonusik. Co jeszcze możemy odblokować? Stinkersa możemy odblokować. Dostaliśmy Cobble, serio. Dostaliśmy Compressed Gravel w ilości sztuk 3. Redstone to akurat fajnie. Grout, no to taka standardowa. No i jeszcze raz Compressed Gravel. Okej, a więc ja sobie przerobię ten Compressed Cobble i przerobię go na naszych ironowych siatkach. W ogóle zrobię więcej ironowych siatek. Może wypadną również parę diamentów. I ja widzę się z wami za chwileczkę. Jak oczywiście zrobię nasz Double Compressed Diamond Hammer.
Dobra, nie będę ukrywać, że dla Was to było parę sekund, dla mnie to było parę godzin, kiedy mnie nie ma. Ale jak widzicie, mamy nasz Compressed Diamond Hammer razy 4 i teraz możemy zrobić Double Compressed Diamond Hammer. Przy okazji zaliczając sobie questa, no i robiąc nasz hammer. Mam nadzieję, że pomimo tego upgrade'u, który daliśmy wcześniej, da radę dać Smashing 2, więc możemy na spokojnie zrobić sobie taki hammer. No i teraz, jak zaraz Wam zaprezentuję, będziemy mogli sobie już bez żadnego problemu przerabiać nasz cobblestone na gravel i tak dalej, i tak dalej. Tylko wezmę go sobie na dwa staki skompresowane, żeby po prostu poszło to szybciej. Ok, mamy. Jak widzicie, zrobiłam sobie również Builder's Wanda, już pokazuję Wam, jak go się robi. Dobra. Tutaj macie tak, a Magical Wood robi się z bookshelfa i golda i zabiera Wam 4 levele i macie Magical Wood. Więc żaden problem, prosta receptura. Jak widzicie, teraz możemy położyć nasz cobble, zboostować się naszym Builder's Wandem w górę i niszczyć wszystko za pomocą naszego hammera. O, jak widzicie, już wypadają nam surowce. Oczywiście jest to trochę wolne, no ale zawsze coś. Więc ja teraz tak trochę przerobię gravla, zbuduję jeszcze platformę do thaumcrafta i może dzisiaj zakończymy na wybudowaniu naszego Matrixa. Dobra, już wróciłam. I zaraz będziemy stawiać nasz Matrix, ze względu na to, że postawiłam nową platformę, ale chciałam jeszcze zrobić Blaze Rody. Blaze Rody chciałam zrobić dlatego, że mamy questa. Odnośnie naszej botanii już Wam pokazuję, tylko zawsze się gubię w tych zakładkach. Tutaj mamy Alchemy Catalyst i ten Alchemy Catalyst potrzebuje Brewing Standa od nas, a więc Blaze Rody. Blaze Rody możemy zrobić w kilka sposobów. Możemy użyć kompaktora, możemy zrobić przez kalkulator, choć totalnie nie znam tej modyfikacji i nie wiem dokładnie, jak ona działa. Albo możemy użyć naszych doli. Dole to są takie no, laleczki, które pozwalają nam za pomocą nich zrespić różne potwory. Możemy zrespić shulkera w barelu z Witchwater, możemy zrespić Guardiana w wodzie, Endermana w Witchwater i Blaze'a w lawie. To będzie nas najbardziej interesowało. Można również zrespić Blue Slime'a.
Blazil, czy jakoś tak, Blitza i Bliza. Te też można zrespić, no ale nam będzie aktualnie zależeć na Blazie. Laleczkę, już Wam pokazuję, jak ją się robi. Laleczkę robi się i wyłącznie z porcelany i emeraldu. Porcelanę oczywiście klej i bone meal. No i dobra, dajemy tutaj. I ona potrzebuje jeszcze brodawki. Brodawki to coś, czego sobie nie przygotowałam, ale nie ma z tym najmniejszego problemu. I jak widzicie, że musimy ją rzucić do barela z lawą, żeby zespałnić Blaze'a. Będziemy to zaraz robić, tylko jeszcze zanim to zrobimy, przeniosę naszego barela gdzieś w dalsze miejsce. W sensie może nie dalsze, co na zewnątrz po prostu, tylko jeszcze muszę sobie naprawić kilof ze względu na to, że nasza platforma do Thaumcrafta, którą zbudowałam, jest z konkretu. Konkret oczywiście robi się w bardzo prosty sposób. 4 sandu, 4 gravlu i jakiś barwnik. I jak widzicie, jest tam nasz celownik, czyli nasza platforma do Thaumcrafta. Ona kiedyś będzie ładniejsza, na razie jest zwykłą platformą, później przeistoczy się ona w piękne, jak to się nazywa? Wiecie, takie piękne tarasy thaumcraftowe, czy jak to tam nazwać, nie mam pojęcia, no ale mniejsza z tym. Bierzemy nasz Thaumonomicon ze względu na to, że tam mamy pokazane, jak postawić te wszystkie bloki i bierzemy nasz tutaj barel. Biorę również lawę i polećmy, może tutaj, tu będzie najbezpieczniej z tego, co mi się wydaje. No jak widzicie, klikamy i aha, no i macie napisane, że spawning za 20, no tam macie, że 20, 31%, 32% i tak dalej, i tak dalej. To ja widzę się z wami przy 90 oczywiście. Okej, żeby się nie spóźnić, bierzemy miecz w rękę i mamy naszego Blaze'a. No i mamy. Wydropiły dwa Blaze Rody, Imperium i oczywiście X. X możemy sobie wchłonąć. No i mamy jeszcze jednego Blaze'a do zespełnienia. Ze względu na to, że wypadły mi dwa Blaze Rody, to raczej się nie zdarza. To nie będę musiała już zabijać naszych Blaze'ów, ale niech ten barrel tam zostanie. My poprójmy sobie tutaj na dół na tą platformę i wybudujmy naszego Matrixa. Tutaj w zakładce z Arcane macie właśnie pokazane, albo nie macie. O, tutaj mamy pokazane, jak wybudować naszą konstrukcję. Oczywiście możemy to po kolei zobaczyć.
Okej, czyli jeden piedestał na środku. Potem dwa bloki. Nie tu. Dwa bloki. Tu dwa bloki. Po skosie, po skosie, po skosie, po skosie. Chyba tak. Jeszcze raz zobaczmy. A no i nasz Matrix. Tylko Matrix jest tak jakby w tym bloku. Go się tak da zrobić? Nie. Tutaj go trzeba położyć. Chyba tak, ale nie do końca wiem, jak zespawnić ten Matrix nasz. Stable, no stoi stabilnie, to fajnie, że stoi stabilnie, ale no, co teraz? Czy ja mam naszym Thaumonomiconem na niego kliknąć? No nie, dobra, to ja może zaraz się dowiem. Choć chyba jeszcze trzeba rozstawić piedestały, ale nie wiem, czy w takiej odległości. Chyba w takiej one powinny stać. Więc ja zaraz się dowiem i do Was wrócę, ok? <laughs> Dobra, przy okazji oświetliłam naszą platformę i wszystko się wyjaśniło. Potrzebujemy nasz Salis Mandus, żeby kliknąć na sam środek. I oto powstaje nasz upragniony Matrix. A w sumie to Runic Matrix, żeby nie było wcale nie zwykły po prostu Matrix, ale nasz Runic Matrix. No i jak widzicie, mamy piedestały dookoła, które będą nam służyć za nasze platformy, na której będziemy ustawiać różne itemy do naszych craftingów. Przy okazji możemy przenieść tutaj nasze karteczki i możemy przenieść również nasz crucible, żeby sobie tam pełnił naszą funkcję, a nie zawadzał nam tutaj. Lecz ja to zrobię już raczej poza odcinkiem, żeby nie było. A teraz jeszcze może póki czas, może uda nam się zrobić ten Alchemy Catalyst. Potrzebujemy Living Rock Mana Pool i Brewing Standy. To akurat bardzo prosty crafting, więc może nam się uda go zrobić. Nie patrzcie na bałagan w skrzynce, już na następny odcinek powinnam posiadać magazyn, którym będzie już wszystko uporządkowane, jednak na razie jest stosunkowy Bałagan. No ale trudno, trzeba to przeżyć, no bo już nic z tym nie zrobię na chwilę obecną. Dobra, potrzebowaliśmy jeszcze golda. Tak, 2 golda, no i będziemy mieli kolejnego questika zrobionego. Oczywiście w następnym odcinku postaram się, żeby było coś bardziej ciekawego, bo w tym odcinku to wykonywaliśmy takie, że tak powiem, resztki questów, które po prostu kiedyś trzeba było zrobić, no i padło na dzisiaj. Więc ja tutaj montuję nasz Alchemy Catalyst, żebyśmy mogły wydajniej robić nasze rzeczy z botanii, a tam, jak widzicie, powstał nasz piękny Matrix. Więc ja w tym oto miejscu dziękuję Wam, że byliście, że oglądaliście. Pamiętajcie o łapeczkach w górę, subskrypcji, jeśli jesteście nowi i komentowaniu, bo to bardzo wspiera i pomaga. Do zobaczenia. Pa, pa!